Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do podsumowania i recenzji Samsunga Galaxy A71. Nie chciałbym, żeby to wyglądało jak zwykła recenzja, gdzie omawiam wszystkie rzeczy, mówiłem o tym w pierwszych wrażeniach, natomiast chciałem się skupić na tym, dla kogo jest to telefon, dlaczego w ogóle ten telefon istnieje i jeżeli ktoś myśli o jakichś konkretnych parametrach, dlaczego powinien unikać też tego telefonu pod pewnymi względami. Zaczynam od jakości wykonania i wyglądu. Tu oczywiście plastik, jak mówiłem wcześniej, i to jest taka geneza Samsunga już od poprzednich modeli, czyli od A50 i A70. To jest moim zdaniem dobry krok, nie wszystkim zależy na tym, żeby mieć super jakościowe obudowy. Tym bardziej, że niektórzy, jak ostatnio robiłem materiał, i tak wrzucają telefon i w case, i jeszcze oklejają szkłem czy folią, więc czy to jest plastik, czy to jest aluminium, żadnego znaczenia to większego nie ma. Natomiast zwracam uwagę, bo ja nosiłem telefon bez żadnego case'u i okazuje się, że ten plastik dość mocno się rysuje, szczególnie gdzieś tutaj na krawędziach, od wsuwania do spodni, od wrzucania gdzieś tam do torby. Na to zwracam uwagę. I sam telefon trochę szkoda zakrywać, bo rzeczywiście jest ładny, jest taki w pewien sposób unikatowy, więc brałbym go na pewno w innym kolorze niż w czarnym, jeżeli będzie oczywiście dostępny, bo na nim najmniej widać te wszystkie refleksy, które są w pewien sposób, jak mówiłem, unikatowe. Aparat wystaje, wygląda jak S20, już teraz <laughs> możemy to oficjalnie powiedzieć. Natomiast aparaty nie są te same i do tego przejdziemy sobie za chwilę. Natomiast to podejście moim zdaniem jest jak najbardziej słuszne, ale dopiero jakby w długoterminowym podejściu, bo dobrze wiemy, że Samsung Galaxy A50 i A70 największą swoją popularność zyskały dopiero po jakimś czasie, po pół roku, kiedy ceny spadły, były naprawdę w świetnych cenach, jeżeli chodzi o operatorkę i uważam, że wtedy te telefony warto brać. W chwili obecnej, kiedy ten telefon kosztuje prawie 2000 zł, raz, że cała konkurencja Xiaomi jest dużo lepiej wykonana, ma lepszą specyfikację, posiada też lepsze aparaty w niektórych wariantach. Mamy rodzinę S10, która jest trochę droższa, ale faktycznie dużo lepiej dołożyć i do S10e, i do S10, dozbierać chociażby. A jeżeli bierzemy w abonamencie, to albo są lepsze promocje właśnie na S10, albo ta rata nie jest dużo większa, więc polecam oczywiście brać pełnoprawne flagowce nawet z zeszłego roku, które raz, że będą dłużej aktualizowane, są lepiej wykonane, właściwie mają wszystko to, co potrzebne na pokładzie, nie będziemy mieli żadnych wyrzeczeń. Jest kilka rzeczy, które jest tutaj bardzo unikatowych moim zdaniem i to jest rzecz, którą wielokrotnie zarzucaliśmy Samsungowi i tutaj na pewno jest nią bateria. 4500 mAh Naprawdę, nawet na LTE, jak miałem teraz na wyjazdach, spokojnie 5 godzin na ekranie, 5,5 godzin na ekranie. W ciągu dnia na Wi-Fi, jeżeli jesteśmy bardziej stacjonarni, spokojnie 7-8. To są świetne wyniki i ten telefon naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze wytrzymuje. Wspiera 25W ładowanie, natomiast z oryginalną ładowarką jednak to ładowanie i tak 2,5 godzinki gdzieś tam zajmuje. Ale wyniki są naprawdę świetne. No szkoda, że nie ma indukcyjnego ładowania, tym bardziej, że jest tutaj powiedzmy plastik, który by jakby specjalnie temu nie przeszkadzał, ale zwracam uwagę, że to jest mocny punkt na pewno tego urządzenia. Drugim mocnym punktem jest niewątpliwie ekran. Ekran, który jest świetny, jest duży. To nie jest mały smartfon i na to też trzeba zwracać uwagę, ale jest na tyle cienki i jakby nieźle wpasowuje się w dłoń przez to, że jest zaokrąglony na krawędziach z tyłu, że rzeczywiście korzysta się z niego dość komfortowo. Nie miałem jakichś większych problemów, ale zwracam, że nie każdy ma może tak duże dłonie jak ja i może być to telefon, który no będzie zbyt duży. Wtedy oczywiście A51, chociaż tamten miał dużo większe problemy, jeżeli chodzi o płynność działania. Więc tutaj ekran jest dużym atutem i uważam, że telefon raz, że wygląda fajnie, nowocześnie, ramki są prawie symetryczne, bo nawet ta dolna bródka nie jest jakoś tak dużo większa, więc ogólnie jest to miłe dla oka. No i aparat do selfie w postaci wcięcia w otworze, który też jest unikatowy, bo nagrywa 4K. No, jak Paweł zapytał mnie, czy ludzie potrzebują 4K do selfie, nie, pewno nie, ale jeżeli chcemy nawet nagrywać w 4K, żeby później gdzieś to wrzucić czy uploadować w niższej rozdzielczości, zawsze będzie ten obraz troszkę lepiej wyglądał. Dwie rzeczy, o których chcę napomknąć, po ponad 2 tygodniach testów, rozpoznawanie twarzy nadal działa bardzo słabo, w sensie rzadko z niego korzystam, bo niestety trzeba na to czekać zbyt długo, a skaner odcisków palców nie jest tak dobry jak w S10, ale myślę, że dość mocno zbliżony, bo komfortowo się z tego korzysta i mało się myli. Myślę, że ten sam czytnik jest po prostu troszkę większy. Skoro jest tutaj tak dobrze, to na pewno opowiem o jednej z większych wad tego telefonu, a mianowicie o głośniku. On jest lepszy niż w A51, ale nadal moim zdaniem to jest za nisko postawiona poprzeczka, jeżeli chodzi o tak wyceniony telefon. Myślę, że nawet telefony za 1500 zł czasami potrafią lepiej grać, a startu powiedzmy do serii S10, która jak mówiłem jest kilka stów droższa, to w ogóle tutaj nie ma. Mamy pojedynczy głośnik, który w maksymalnych głośnościach niestety niezbyt dobrze sobie radzi. Dla odmiany warto wspomnieć o tym, jak telefon działa. Nie miałem co prawda tutaj żadnej aktualizacji, więc nic się nie zmieniło. Podejrzewam, że ewentualne aktualizacje mogą tylko coś usprawnić, ale cały czas Snap 736 GB pamięci RAM i 128 GB pamięci wbudowanej, którą można rozbudować, zaskakuje pozytywnie. Większość rzeczy jest robiona naprawdę bardzo szybko. Oczywiście nie tak szybko jak na S10, ale jednak widać, że urządzenie nie ma większych problemów z tym, żeby odpalić jakieś aplikacje jedne po drugiej, żeby później się między nimi przerzucać. Jest tutaj nieźle to zoptymalizowane. Dużo, dużo, dużo lepiej niż w A51, który jednak w moim odczuciu działał niestety znacznie gorzej niż wskazywałaby na to półka cenowa. I na samym końcu jeszcze chciałbym powiedzieć o aparatach. Czterech, ale tak na dobrą sprawę dwóch, bo i makro, i detekcja głębi, chociaż ta druga powiedzmy do live focus gdzieś tam się przydaje, chociaż wystarczy zasłonić obiektyw i jakby efekty są bardzo podobne.
Więc tamte dwa nie są specjalnie użyteczne, ale te podstawowy i szerokokątny jak najbardziej. I one w ciągu dnia potrafią strzelić naprawdę bardzo fajne fotki. Szczegółowe, szczególnie z tej podstawowej matrycy, ona jest 64-megapikselowa, jest trochę ciemniejsza powiedzmy niż w innych telefonach, nawet wcześniej u Samsunga z tej półki cenowej, ale myślę, że algorytmy radzą sobie tutaj bardzo dobrze i te zdjęcia się mogą podobać. Tu jest naprawdę bardzo dużo nawiązań do serii S i widać, że te zdjęcia są i nasycone, i pełne kolorów, i dynamika jest niezła, nie są poprześwietlane. Jak brakuje światła, czasami autofokus potrafi fiksować, w sensie zdarzyło mi się kilka takich zdjęć, gdzie nie złapał ostrości, ale <laughs> ogólnie zdjęcie wyszło nawet bardziej artystyczne. I w momencie, kiedy zaczyna brakować światła, polecam skorzystać z trybu nocnego. Tryb nocny, który okazało się, że ma jakiś taki dziwny flair, bo jest to delikatnie skropowane, w sensie jak robimy zdjęcie z podstawowego aparatu i przełączymy się na tryb nocny, jest delikatnie docięte. Nie wiem dlaczego, z czym to jest spowodowane. Może chodzi o właśnie wystabilizowanie dodatkowo matrycy cyfrowo, ale zdjęcia nocne są robione, myślę, bardzo ładnie i naprawdę radzą sobie na podobnym poziomie, może nie aż tak, ale bardzo zbliżono do Samsunga Galaxy S10. W sensie one są dłużej naświetlane, nie są przeostrzone, jak na przykład urządzenia Huawei. Wiem, że wielu osobom niestety to przeszkadza. I zdjęcia naprawdę mogą się podobać również te nocne. Bez trybu nocnego widać, że po prostu jest mleko, więc strasznie to jest rozmazane. Dlatego polecam nawet w takich, powiedzmy, skrajnych już warunkach nietypowej nocy korzystać właśnie z trybu nocnego, bo te zdjęcia będą znacznie, znacznie lepsze. No i na samym końcu wideo, bardzo szczegółowe i również jakby zachowuje wszystkie cechy jakby z lepszych aparatów, w sensie widać, że nie zawsze jest przepalone niebo, że ta szczegółowość jest bardzo dobra. Brakuje to oczywiście stabilizacji, więc są to do bardziej statycznych ujęć i no chyba że przełączymy się oczywiście na ten tryb taki super steady, gdzie mamy Full HD tylko wideo, ale jeżeli nagrywamy 4K, to niestety widać, że to jest bardziej do ujęć statycznych, ale szczegółowość jest naprawdę bardzo dobra i uważam, że to jest mimo wszystko mocna strona tego urządzenia. Więc podsumowując, czy Samsung Galaxy A71 jest adekwatny w swojej cenie do swoich możliwości? I tak, i nie, ale bardziej nie. W chwili obecnej cena jest za wysoka, zbyt bliska SEK, za dużo jest konkurencji powiedzmy od Xiaomi, która ma lepszą obudowę, lepszą specyfikację, podobne aparaty albo nawet trochę lepsze, nie gorsze baterie, nie gorsze ekrany, więc no po prostu konkurencja jest za mocna jak na tak wyceniony telefon. Gdyby był tańszy o 500 zł albo macie go w jakiejś tam super ofercie operatora, to myślę, że to jest telefon warty rozważenia. Tym bardziej, że polityka Samsunga jest taka, że wrzucają nowe technologie, nowe rozwiązania, które pojawiają się na przykład dopiero we flagowcach, ale te cięcia budżetowe są takie, bym powiedział, sensowne, bo telefon nie wygląda źle, nie czujemy w nim jakiegoś takiego super tandetnego plastiku.
A jednak jakość wykonania nie jest tak dobra jak powiedzmy konkurencji czy flagowców z zeszłego roku. Więc te oszczędności są sensowne, szczególnie jeżeli komuś nie zależy na jakości wykonania, ale uważałbym na telefon szczególnie pod kątem głośnika, bo on jest naprawdę słaby, jeżeli chodzi o resztę multimediów w tym urządzeniu. Dajcie znać, co myślicie, dajcie znać, bo wiem, że wiele osób zastanawiało się już przy pierwszych wrażeniach, czy brać A71, czy też nie. Część osób pisała, że wzięła, że są zadowoleni, że wszystko spoko. Jeżeli udało Wam się wyrwać ten telefon, a nie spełnił Waszych oczekiwań, napiszcie również w komentarzach, może ktoś, kto się jeszcze nadal zastanawia, będzie wiedział, co ewentualnie może również mu tutaj nie pasować. Dzięki bardzo, trzymajcie się, zapraszam do subskrypcji, do polajkowania filmu, jeżeli Wam się podobał. Trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.